W maju dwa tysiące pierwszego roku w jednym ze zwykłych domów w Karolinie Północnej wydarzyło się zdarzenie, które do dziś wywołuje spory, niedowierzanie oraz milczący lęk u tych, którzy się z nim zapoznają. Kobieta o imieniu Linda Kramer, która przedstawiała się jako lekarka, została oficjalnie uznana za klinicznie martwą przez czternaście minut. Jednak to właśnie to, co według jej słów wydarzyło się z nią w tym przedziale czasu, uczyniło tę historię jedną z najbardziej zagadkowych i najtrudniejszych do wyjaśnienia. Według jej relacji, w ciągu tych samych czternastu minut ziemskiego czasu przeżyła ona pięć pełnych lat w innej rzeczywistości, którą nazywała niebem. Nie w sposób obrazowy, nie symbolicznie, lecz dosłownie. Pięć lat świadomego doświadczenia, wspomnień, wydarzeń, decyzji, podróży oraz spotkań. Mówiła o tym spokojnie, bez emocjonalnej demonstracyjności, jakby opisywała długą podróż służbową, z której właśnie wróciła. To twierdzenie samo w sobie stanowi fundamentalny problem dla każdego racjonalnego obrazu świata. Jednak jeszcze większe napięcie budzi fakt, że Linda nie ograniczała się wyłącznie do osobistych odczuć. Powoływała się na dokumentację medyczną, zeznania ratowników medycznych, protokoły reanimacyjne oraz długotrwałą śpiączkę, w którą zapadła po przywróceniu czynności serca. Wszystkie te szczegóły tworzyły tło, na którym jej główne oświadczenie wyglądało nie jak fantazja, lecz jak wyzwanie rzucone całemu naszemu rozumieniu czasu, świadomości oraz śmierci. Zdarzenie rozpoczęło się głęboką nocą. Około drugiej godziny Linda obudziła się z nagłym poczuciem silnej potrzeby udania się do łazienki. Noc nie różniła się niczym od setek innych. Dom, w którym mieszkała wraz ze swoim partnerem, był cichy, znajomy oraz całkowicie bezpieczny. Nic nie zapowiadało, że za kilka minut ta zwyczajna scena stanie się punktem wejścia do zdarzenia, które później nazwie najważniejszym doświadczeniem swojego istnienia. Wstała z łóżka, przeszła korytarzem i weszła do łazienki. Właśnie tam, według jej słów, wszystko się zmieniło. Nagle pojawiło się wyraźne i przerażające odczucie, że z jej ciałem dzieje się coś katastrofalnego. Nie był to ból ani zawroty głowy, lecz głębokie wewnętrzne przekonanie: system odmawia posłuszeństwa. Straciła kontrolę nad własnymi ruchami, straciła przytomność i upadła na podłogę. W tym momencie, zgodnie z danymi medycznymi, jej ziemskie życie na pewien czas ustało. Partner Lindy znajdował się w domu. Kiedy długo nie wracała z łazienki, poszedł sprawdzić, co się dzieje, i znalazł ją nieprzytomną, bez reakcji, bez oznak świadomości. Natychmiast zrozumiał powagę sytuacji i wezwał służby ratunkowe. Ratownicy medyczni przybyli szybko i rozpoczęli standardowy protokół reanimacyjny. Przez czternaście minut, które później zostały odnotowane w raportach medycznych jako okres klinicznej śmierci, jej serce nie wykazywało stabilnej aktywności. Jednak, jak podkreśla sama Linda, te czternaście minut stanowią jedynie oficjalny odcinek czasu.
Była nieprzytomna na długo przed przybyciem pierwszego zespołu i nikt nie jest w stanie dokładnie powiedzieć, jak długo jej organizm pozostawał bez normalnych funkcji życiowych, zanim rozpoczął się udokumentowany pomiar czasu. Właśnie w tym momencie, według jej relacji, rozpoczęło się to, co nazywała swoim pięcioletnim doświadczeniem. I nie zaczęło się ono od ciemności, nie od tunelu, nie od światła. Zaczęło się od uświadomienia sobie, że nie przebywa już we własnym ciele. Linda twierdziła, że znalazła się w salonie własnego domu, obserwując wydarzenia z góry. Widziała ratowników, swojego partnera, słyszała wszystkie rozmowy, wszystkie instrukcje oraz wszystkie komendy. Odbierała to, co się działo, z krystaliczną jasnością, bez żadnego zamętu, bez emocjonalnej paniki, bez strachu. Wręcz przeciwnie, swój stan opisywała jako głęboki spokój i całkowity brak ziemskich trosk. To obserwowanie trwało do momentu, gdy jej ciało zostało wyniesione z domu na noszach i drzwi zostały zamknięte. I właśnie w tej chwili, gdy pozostała sama w pustym pomieszczeniu, według jej słów wydarzyło się coś, co stało się pierwszym zwrotem w całej tej historii. Poczuła dotyk na ramieniu. Nie był to dotyk fizyczny, lecz był tak realny, że nie pozostawiał żadnych wątpliwości. Obok niej znajdowała się obecność. Nie mogła wyraźnie dostrzec postaci, lecz postrzegała ją jako kobiecą istotę. I to właśnie ta istota, bez słów, bez dźwięków, przekazała jej proste przesłanie. Nadszedł czas, aby iść dalej. Od tego momentu, jak twierdzi Linda, zwyczajne prawa rzeczywistości przestały obowiązywać. I właśnie tutaj zaczyna się ta część jej opowieści, która zmusiła tysiące ludzi na całym świecie do zakwestionowania wszystkiego, co dotąd uważali za możliwe. Kiedy Linda poczuła tamten dotyk oraz wewnętrzną wiedzę, że powinna odejść, przestrzeń wokół niej, według jej słów, jakby się zwinęła. Nie było ruchu, nie było lotu, nie było tunelu światła, o którym często opowiada się w podobnych historiach. Opisywała to jako fazę absolutnej ciemności, która trwała zaledwie kilka sekund. Nastąpił całkowity brak obrazów, brak dźwięków oraz brak jakichkolwiek odczuć ruchu. Nie spadała, nie leciała, nie przemieszczała się w żaden sposób. Ona po prostu przestała znajdować się w miejscu, w którym była. A potem ciemność zniknęła. Znalazła się w miejscu, które nie miało żadnego podobieństwa do ziemskich krajobrazów. Przed nią rozciągało się pole wypełnione milionami kwiatów. Kwiaty pokrywały ziemię aż po sam horyzont. W oddali wznosiły się góry o takich rozmiarach, że nawet najwyższe szczyty ziemi, według jej odczuć, wydawały się przy nich zabawkowe. Wszystko wokół emitowało miękką poświatę, lecz nie istniało żadne konkretne źródło światła. Sama przestrzeń zdawała się świecić od wewnątrz. Nie odczuwała ciała, lecz nadal postrzegała siebie jako osobowość. Szła przez to pole i zauważyła szczegół, który głęboko ją poruszył. Kwiaty pod jej krokami delikatnie odchylały się na boki, jakby były świadome jej obecności i starały się nie zostać uszkodzone. Poczuła, że przestrzeń wokół niej nie reaguje jedynie na ruch fizyczny, lecz odpowiada na jej stan wewnętrzny oraz na jej intencje. Kiedy zaczęła uważniej przyglądać się kwiatom, zobaczyła, że z krawędzi ich płatków wypływa energia, która pulsuje i tworzy wokół każdego kwiatu świetlistą aurę. Kolory nie miały ziemskich odpowiedników. Mówiła, że nie były to jaśniejsze odcienie znanych barw, lecz zupełnie inne przejawy spektrum, dla których w ludzkim języku nie istnieją słowa. Właśnie wtedy, według jej relacji, uświadomiła sobie, że na ziemi człowiek postrzega jedynie maleńką część tego, co naprawdę istnieje. Jednak najbardziej radykalne odkrycie czekało dopiero przed nią. Linda twierdziła, że w tej przestrzeni myśl nie była abstrakcją. Myśl była działaniem. Jeżeli pomyślała o określonym wyglądzie swoich włosów, jej włosy natychmiast się zmieniały. Jeżeli wyobrażała sobie siebie w górach, natychmiast znajdowała się u ich podnóża bez jakiegokolwiek pośredniego przemieszczania. Nie istniała żadna droga pomiędzy dwoma punktami. Istniała jedynie zmiana stanu. Mogła wybierać sposób, w jaki doświadczała przestrzeni. Mogła zapragnąć powoli wspinać się na szczyt, odczuwając każdy krok, albo mogła natychmiast znaleźć się na wierzchołku, obserwując świat poniżej. Jej intencja określała formę rzeczywistości. Im dłużej przebywała w tym środowisku, tym głębiej uświadamiała sobie fundamentalną zasadę. W tamtej rzeczywistości nie istniał przymus, nie istniały ograniczenia, nie istniały zewnętrzne reguły. Istniała jedynie świadomość oraz to, co ona tworzy. Wszystkiemu temu towarzyszyła nieustanna muzyka. Nie była to melodia w zwyczajnym sensie. Nie był to chór ani dźwięki instrumentów. Była to jedna powtarzająca się fraza, spokojny śpiew, który otulał całą przestrzeń. Muzyka nie pochodziła z żadnego konkretnego miejsca. Brzmiała wszędzie, w kwiatach, w górach, w powietrzu oraz w samej Lindzie. Czuła, że jest częścią tej muzyki, a jednocześnie muzyka jest częścią jej. I nawet tutaj zachowana była wolność wyboru. Gdyby zapragnęła ciszy, muzyka natychmiast by zniknęła. Gdyby zapragnęła innej melodii, przestrzeń natychmiast zmieniłaby swój stan dźwiękowy. Jednak pozwoliła tej muzyce pozostać, ponieważ odczuwała w niej głęboki wewnętrzny rezonans. Rozpoczęła swoją podróż. Drogi przed nią składały się z kamieni, z których każdy emitował własną poświatę. Przechodziła przez doliny, wspinała się w góry, oglądała krajobrazy rozciągające się bezkreśnie we wszystkich kierunkach. Woda w jeziorach oraz w rzekach wydawała się żywa, lśniąca i wypełniona energią. Mogła odczuwać tę energię nawet z pewnej odległości. Z czasem dotarła do miasta. Do miasta, które według jej słów przewyższało wszelkie wyobrażenia o architekturze. Budynki składały się ze skondensowanej energii, z zastygłego światła. Wznosiły się na wysokość tysięcy metrów. W ich pobliżu najwyższe ziemskie drapacze chmur wydawały się maleńkimi konstrukcjami. W tym mieście nie było potrzeby korzystania z wind. Ci, którzy pragnęli fizycznego doświadczenia ruchu, korzystali ze schodów, przechodząc piętro po piętrze. Ci natomiast, którzy chcieli po prostu znaleźć się w określonym miejscu, przenosili się tam natychmiast, wyłącznie poprzez myśl. Wybór sposobu istnienia zawsze należał do jednostki. Według jej oceny w tym mieście spędziła około półtora roku. Jednak nie istniała tam presja czasu, nie było terminów, nie było poczucia pośpiechu. Istniała jedynie nieprzerwana obecność oraz nieskończone odkrywanie. I właśnie wtedy, gdy ten etap jej podróży wydawał się stabilny i bezgraniczny, ponownie poczuła znajomy dotyk na ramieniu. Tę samą obecność. I ten dotyk oznaczał, że dalej czeka ją coś znacznie ważniejszego. Kiedy Linda ponownie poczuła ten sam delikatny dotyk na ramieniu, już wiedziała, że oznacza to przejście. Istota, którą postrzegała jako kobiecą, nie wypowiedziała ani jednego słowa, lecz jej intencja była absolutnie zrozumiała. Przestrzeń wokół niej ponownie zaczęła się zmieniać bez ruchu, bez efektów świetlnych oraz bez jakichkolwiek znanych oznak przemieszczania. W jednej chwili nie znajdowała się już w mieście, które tak długo badała. Przed nią pojawiła się kolosalna budowla, przypominająca katedrę. Jej wieże, według słów Lindy, wznosiły się na wysokość około tysiąca metrów. Ich szczyty ginęły w niebie. Skala tej konstrukcji nie poddawała się żadnemu ziemskiemu porównaniu. Podeszła do ogromnych drzwi, które otworzyły się bez dźwięku, i znalazła się wewnątrz. Korytarz ciągnął się daleko do przodu. Po obu stronach stały ławy, podobne do kościelnych, lecz każda z nich została wyrzeźbiona z jednego, litego kawałka drewna, bez żadnych łączeń ani szwów. Podłoga składała się z gigantycznych kamiennych płyt, z których każda była wycięta z jednego bloku kamienia. Nad nią wznosiły się witraże sięgające nieskończenie wysoko. Światło przechodzące przez nie tworzyło na podłodze wzory z kolorów, które nie istnieją w ziemskim spektrum. Poruszała się tym przejściem, czując, że nie znajduje się tutaj przypadkowo. Na końcu sali czekała na nią trójka istot. Nie miały one ciał w ludzkim rozumieniu. Były świadomymi strukturami energetycznymi, obracającymi się jednocześnie w dwóch kierunkach. Ich energia płynęła z dołu ku górze niczym odwrócony wodospad, tworząc świetliste strumienie ponad ich umownymi głowami.
Obok nich pojawiło się pudełko, z którego wydobywała się delikatna pulsacja. I wtedy, bez dźwięku, bez słów, do jej świadomości zostało przekazane przesłanie: tutaj nie ma osądu. Było dla niej jasne, że powinna otworzyć to pudełko. Kiedy to uczyniła, eksplodowała przed nią cała jej ziemska pamięć. Ponad pięć tysięcy epizodów. Każde wspomnienie rozwijało się nie jako krótki obraz, lecz jako pełne doświadczenie trwające od czterdziestu pięciu minut do półtorej godziny. Przeżywała je na nowo, analizując każde działanie, każdą decyzję oraz każde słowo. Widziała konsekwencje swoich czynów nie tylko dla siebie, lecz również dla wszystkich, których dotknęło jej postępowanie. Według jej odczuć na ten etap przeznaczyła około półtora roku. Był to proces głębokiego wewnętrznego przeglądu, który czasami był bolesny, czasami wyzwalający, lecz według jej słów absolutnie konieczny. Kiedy ostatnie wspomnienie zostało przepracowane, ponownie poczuła znajomy dotyk na ramieniu. I ponownie nadszedł moment przejścia. Tym razem znalazła się w przestrzeni absolutnej bieli. Nie było ścian, nie było nieba, nie było horyzontu. Istniała jedynie nieskończona biała obecność. Muzyka, która towarzyszyła jej wcześniej, zniknęła. Nastała całkowita cisza. W tej ciszy zobaczyła postać, która zbliżała się do niej poprzez bezkres. Kiedy postać się zbliżyła, usłyszała wyraźne przesłanie. Lindou, nie powinnaś tutaj być. Musisz wrócić na ziemię. Nie było sporów, nie było wyjaśnień. Była to decyzja ostateczna. I od tego momentu nie pamięta już samego procesu powrotu. Nie pamięta drogi przez wcześniejsze miejsca, ani przejścia przez ciemność. Następną rzeczą, jaką sobie uświadomiła, była sala szpitalna. Obudziła się, odczuwając swoje fizyczne ciało, ograniczone, ciężkie oraz obce po przeżytej wolności. Personel medyczny wyjmował rurki z jej gardła. Światło lamp fluorescencyjnych raziło oczy. Słyszała głosy pytające, czy ich słyszy. Według oficjalnych zapisów od momentu klinicznej śmierci minęło czternaście minut. Według jej własnego doświadczenia przeżyła pięć lat. To właśnie ta rozbieżność pomiędzy ziemskim czasem a przeżytym doświadczeniem stała się rdzeniem całej tej historii. To ona zmuszała badaczy, lekarzy oraz zwykłych ludzi do wielokrotnego powracania do tego przypadku, próbując zrozumieć, co dokładnie wydarzyło się tamtej nocy w Karolinie Północnej. Jednak najważniejsze w tej historii nie są same opisy świata po drugiej stronie, lecz pytanie, które nieuchronnie się po nich pojawia. Jeżeli jej relacja jest prawdziwa, to czym w takim razie jest świadomość, czym jest czas oraz gdzie przebiega granica pomiędzy życiem a śmiercią? I właśnie z tym pytaniem związana jest finałowa część naszego dochodzenia.
Po tym jak Linda Kramer odzyskała przytomność w szpitalu, jej życie nie wróciło już do wcześniejszej formy. Według dokumentacji medycznej nastąpiło czternaście minut klinicznej śmierci. Według jej wewnętrznego odczucia były to pięć lat przeżytego doświadczenia, które pozostawiło w pamięci ślady nie mniej realne niż jakiekolwiek ziemskie wspomnienia. To właśnie ta rozbieżność pomiędzy liczbami na papierze a tym, co człowiek twierdzi, że przeżył, stała się centralną zagadką tego przypadku. Po wypisie ze szpitala nie zaczęła od razu opowiadać o tym, co się z nią wydarzyło. Przez pewien czas próbowała powrócić do normalnego życia, lecz według jej słów było to niemożliwe. Zbyt silna była wewnętrzna przemiana. Zaczęła zapisywać swoje wspomnienia, tworzyć notatki, schematy oraz rysunki, próbując zachować ciągłość tego, co przeżyła, zanim pamięć zaczęła zacierać szczegóły. Z czasem pojawili się ludzie, którzy usłyszeli jej historię i nalegali, aby podzieliła się nią publicznie. Zgodziła się nie dlatego, że pragnęła uwagi, lecz dlatego, że czuła, jeżeli to doświadczenie ma jakiekolwiek znaczenie, nie wolno go ukrywać. Zaczęła udzielać wywiadów, brać udział w spotkaniach oraz opowiadać o swojej podróży w różnych krajach. Reakcje były skrajnie różne. Część ludzi słuchała jej ze łzami w oczach. Inni reagowali niedowierzaniem i otwartym sceptycyzmem. Niektórzy oskarżali ją o zmyślenia, inni o samooszukiwanie się, jeszcze inni o dążenie do zwrócenia na siebie uwagi. Istniała jednak także inna grupa. Ludzie, którzy przeżyli podobne stany, nie zawsze tak rozbudowane i nie zawsze tak szczegółowe, lecz podobne w swojej strukturze. Zaczynali rozpoznawać w jej słowach własne fragmenty doświadczenia. Właśnie w tym momencie historia Lindy zaczęła wychodzić poza ramy prywatnej opowieści. Stała się częścią większego zbioru świadectw, które gromadzą się na całym świecie przez dziesięciolecia. Ludzie różnych kultur, wieku, zawodów oraz przekonań opisują zadziwiająco podobne elementy. Oddzielenie świadomości od ciała, brak strachu, poczucie spokoju, obserwowanie fizycznej rzeczywistości z zewnątrz, spotkania z istotami lub obecnością, przegląd życia oraz powrót na wyraźne polecenie. Jednak właśnie twierdzenie o pięciu latach świadomego istnienia w ciągu czternastu minut ziemskiego czasu pozostaje unikalne i najbardziej trudne do interpretacji. Nawet jeżeli przyjąć, że świadomość potrafi zmieniać postrzeganie czasu, tak ogromna skala rozbieżności nie posiada prostego wyjaśnienia. Niektórzy badacze próbują tłumaczyć to szczególnymi właściwościami pracy mózgu w stanach krytycznych. Inni sugerują, że w podobnych przeżyciach świadomość może funkcjonować w trybie, który nie podlega zwyczajnej fizjologii. Jeszcze inni uważają, że sam fakt istnienia takiego doświadczenia podważa nasze wyobrażenia o naturze rzeczywistości. Żadna z tych wersji nie daje jednak ostatecznej odpowiedzi. I właśnie dlatego ta historia nie znika z pola uwagi. Nie mieści się w gotowych schematach. Nie kończy się wyjaśnieniem. Pozostaje otwartym pytaniem. Jeżeli słowa Lindy są prawdziwe, to śmierć nie jest końcem, lecz przejściem. Jeżeli natomiast jest to iluzja świadomości, to dlaczego ta iluzja jest tak uporządkowana, tak spójna oraz tak podobna u różnych ludzi, którzy nigdy się ze sobą nie znali? Właśnie w tym punkcie rodzi się główna intryga. Nie posiadamy ostatecznego dowodu. Nie posiadamy pełnego obrazu. Posiadamy jednak fakt. Istnieje doświadczenie, które nie znika wraz z ciałem i które pozostawia głęboki oraz nieodwracalny ślad w tych, którzy go doświadczyli. I za każdym razem, gdy słyszymy podobne historie, stajemy przed pytaniem, od którego nie sposób uciec. Co naprawdę dzieje się w tych chwilach, gdy zatrzymuje się serce? Czy wszystko się kończy w tym momencie? Czy być może właśnie wtedy zaczyna się coś, czego jeszcze nie jesteśmy w stanie zrozumieć? Ta historia nie daje odpowiedzi. Jednak nie pozwala udawać, że pytania nie istnieją. Na tym dochodzenie się nie kończy. Ono dopiero się zaczyna.